Stream. To się mi powinno połączyć. Mhm. No czemu ja mam taki do dupy ekran, jak to powinno być? Aha, dobra, fail. Super.
Cześć, na kolejnym streamie na moim kanale. Dzisiaj yy, przy takiego trochę bardziej specjalnego streama, bo za pół godzinki będzie właśnie yy, Brawl Talk i właśnie przed tym zagramy sobie trochę w Brawla, później Brawl Talk, później coś zmienimy ewentualnie. Ale teraz to przechodzę do Brawla. Mam przynajmniej taką nadzieję, że wszystko dobrze widać, bo ja tak...
Ej, laguje streama.
Nie denerwuj mnie. Na razie będzie streamowało. Czy to nie laguje, to laguje, bo to przery, bo taką mam beznadziejny ten. Na razie tu widzicie chyba YouTube'a, o ile widzicie. Ja muszę zobaczyć, jak to tutaj widać.
No nie, widzimy twoje statystyki, ale spoko.
Dobrze widać, bo ja tak...
Ej, laguje streama.
E, czekaj, bo czekaj, to tak trochę tutaj ucięło, więc ja muszę wejść w O B S a.
Mm, poczekajcie chwilę. Live. Tu. Mm. E, czekajcie, widzowie. Nieprzygotowanie. E, trochę tak muszę rozciągnąć. No tak chyba muszę rozciągnąć. Kingstar. Cześć Kingstar, czy tam hi, zależy, kim jesteś. Guten Morgen, Deutsche Mann, o ile jesteś Deutsche Mann, wenn du Deutsche Mann bist. Halo, halo. Y, teraz powinno być chyba dobrze, trochę lepiej. Mm. Y. Hilfe. Was brauchst du Hilfe? Wofür Hilfe? No, tak, nie no. Coś zaś dalej jest, to jest zgubione. Czekajcie, widzowie. Ich bin Amma. Guten Morgen. Guten Tag. Aha, nie, bo to potrzebuję altem, nie? E, warte, warte kurz. Pyk. Czekajcie, ja wam muszę na chwilę black screena zrobić. Wartet mal. Eee, usuń. Tak. Ekranu dwa. Ja coś usunąłem złego. Nie, dobra. Mm. Czekajcie, widzowie, bo mam małego faila na razie. Dobra, i teraz będzie lepiej. Teraz wszystko widzę. No i teraz będzie grane, widzowie. Jak ja taki, jak ja taki pro player, nie? Äh, also ich mache gerade jetzt in O B S halt gut, damit ihr jetzt halt den Livestream, dass ihr jetzt gleich mal Brawl Stars sehen könnt. Und es dauert noch so ganz genau. So ganz genau dauert das jetzt so. Noch zwei Sekunden. Okay, Brawl Stars geht an. Ihr seht schon alles viel besser. Brawl Stars. Hier mit meinem Cousin am Start, ne, Amma. Ist klar, ich habe mehr Freunde, als du denkst, ne? Natürlich gar kein Spaß, ne? Der Streamer am Start, ne?
Ich weiß, wie man, ne? Ich weiß, wie man das tut, ne? Also wir spielen jetzt gleich mal ein Stückchen Brawl Stars, dann gucken wir den Brawl Talk. Zwar auf Polnisch, aber dann die Schreibungsweise wird dann halt auf Deutsch. Ihr könnt ihr auch das schon lesen mit euch. Und werde halt, was ich immer auf Polnisch sage, was ich auf, auf Deutsch halt sagen. Ab, und vielleicht, wenn wir was auf spielen, dann werde ich das vielleicht nicht so übersetzen. Aber ich lade nochmal einen meinen Freund an, dann können wir schön nochmal pushen. Und hier ist mein Cousin am Start, ne? Kannst du was sagen? Du kannst was sagen, weil du możesz coś powiedzieć, jak chcesz.
No siema. Ty tak.
Und halt. <laughs> Und wir fangen jetzt halt so los mit. Also, äh, Panda, du kannst Rosa nehmen, ich spiele Spike und Kari, du kannst. Den kennt ihr schon wahrscheinlich, der hilft mir schon manchmal. Also, ich kann den schon mal. Mh, Den, gegen den habe ich auch schon mal eins gegen eins gemacht, aber also ich nehme ihn, dass er Tara nehmen soll. Dass er einmal schon Tara nimmt, ne? Und dann können wir gleich mal loslegen. Warte, ich mache noch meine Cam mal ein Stück runter. Dann kann ich auch mal runter und los. Wir können schon mal anfangen.
No, będę włączał streamowy.
To lecimy z tym koksem, nie? Karin, Karin, no chłopie. Bo cię zaraz kiknę.
Karin otrzymał flex spinem do sto czterdzieści dziewięć gemów. Nie no, nice.
Dobra, lecimy. To na razie tak może trochę wam zacinać, ale to tak nie, bo jest, to nie jest moja wina, bo tak po prostu tak beznadziejnie to się przerzuca ekran i ja na to nie mam, ja na to nic nie poradzę.
No laguje dosyć bardzo, ale no.
Um, dobra, Mortis mnie porobił, ale to tak mniej ważne już. Tam jest Mortis, Kari. Mhm.
Czemu to wyrzuciłem?
No żeby oni tej piłki nie dostali, no. Logika.
O nie.
A to nie tak, że on miał wziąć Rose'a, a ty nie miałeś grać Leonem?
Zapomniałem. Kurde, zapomniałem to.
No kurde, Kari. Dawaj, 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 chłopie. Tam może ogólnie ja wam polecam, możecie wysłać donate, jak chcecie. Ja do niczego nie zmuszam. Dwa złote chętnie przyjmę, tam euro też przy, przyjmuję. Ja przyjmuję każdą walutę.
No.
Więc...
Nie mogę. Daj, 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 daj.
Masz.
Daj, tutaj, tutaj.
I tak się zdejmą.
Gol.
Ja, chłopcu mierzy trickshota, nie?
Co, nie, nie trafiłem w bramkę?
Dobra, ja stu dobiję.
A co?
Dobra, ja dobiłem stu.
A mam zero.
No S. Ja biegnę skrzydło. Niczym Grosicki. No jest.
Ej, gol!
Gol, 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 gol!
Ale się C.
Jak możecie widzieć, to w prawym górnym rogu się pokazuje czat. Też ogarnąłem, nie? Bardzo fajne, polecam serdecznie.
Ale mi da. E, Patryk to serii obrazów.
No to... Najlepszy team ever. Dobra, y, panda bierz Rose'a, nie?
Na chillku.
I to ogólnie był wygrany turniej, nie? jedenaście, jedenaście. Normalnie dzień niepodległości und der Single-Tag. Au. Kari! Kurde! Kari! Nie, chłop do bana, nie? Ja ciebie się wywalam, Kari, nie? I, i co, bo się chwalisz kuzynowi, bo do ciebie przyszedł. Naprawdę, bardzo kreatywnie.
Gol. S.
S, na razie S. Ta Piper awka, co się z nią?
Nie masz strzel to, a co?
O, jaki bramkarz, kurde.
Daj, Olek, daj. Daj.
Bardzo trudne. Mhm. Bardzo, bardzo trudny mecz.
Strzelił.
Wy...
Na rozwój kanału sto złotych.
Chętnie przyjmę jakiegoś donata, nie pogardzę, nie? Ja nie pogardzę donatem.
Ale byłaby beka, jak ktoś by ci wysłał sto euro.
Gdzie mi ktoś wyśle sto euro, nie w tym życiu, chłopie. Ym, Harry, on może wziąć przecież Griffa. On Tarę miał grać, Tara.
Ja wiesz, że...
Nie ty, Borys! Ty graj Rosą!
Ej, czekaj, mogę wziąć Serge'a.
Ale Serge jest do dupy na tą mapę. Bier Rosę.
Mm.
Karol, bo cię kiknę. Liczę do pięciu.
Może...
Pięć. Bo cię kiknę.
No, masz. Co ty piszesz?
Bo cię kiknę.
No, ale... No.
Dobra, ja kikam cię, nie?
Ale demokracja, ja nie mogę.
Bo pójdę po Putina.
Nie mogę. Do Putina będzie szedł. No nie mogę, jakiś skam.
Udać i to Merkel, Brudi. Yeah.
Season nine.
No i go. Yy, panda ty lewo, Kari prawo i ja środek.
A czemu ty... Aha, a czemu on może grać prawo, a ja nie? Jakiś scam.
Chyba Karol się już domyśli, że musi iść w lewo, nie? Ja myślę. Ty idź w lewo, ty idź w prawo. Kurde, nie przez środek obydwa.
E, okej.
Dobij tą Jackie, no. S. No i gol.
Okay.
Gol, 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 gol! Niczym Polska przeciwko Afganistanowi, co boisko ma lepsze Bruk-Bet Termalica, albo nawet i Żabno.
W ogóle mamy lepsze wszystko, bo nie mamy wszystkiego sztucznego, ale nice.
No sztuczne boisko.
No i podjechać.
Lewemu w ogóle nie siedziało, nie?
O Boże, ale, ale.
Bo Colette to jest taki easy kill dla mnie, nie?
No i podjedź to nas. Wiesz, że streama laguje?
To nie streamuje, to nie laga, to nie streama laguje, tylko to laguje tego. To laguje przesyłanie ekranu, tak, tak, to tak pierwsze dziesięć minut, to, to za pięć minut powinno przejść. Bo co ja to przesyłam ekran, co za pięć minut powinno przejść, bo ja to mam bezprzewodowo. A to na kabel ino mi ścina.
Kurde. A to weź zainwestuj e, tą, e, tą, tą słynną rzecz do przeprowadzenia i będzie dobrze.
Kabel kosztuje pięćdziesiąt euro. Dlatego zbieram pięćdziesiąt euro. Czy sto złotych, żeby sobie kupić ten kabel. O kurde, Karol!
Ja.
Bo musisz strzelić bramkę na sto.
Weź to zostaw.
Panda, no weź, nie rób se jaj.
Nie.
No, brawo, po, pro player normalnie.
Było wyciekane, chłopie. Zrobiłem trickshota. Mua. Tak.
No nie wiem, z czego się cieszysz, naprawdę.
Chłopie, postać. Mm.
Może dwadzieścia pięć tysięcy.
Ej, ja mogę sobie wziąć mak?
Nie.
Tak.
Nie może, bo teraz nie mamy kto może wejść w środek. A papa jakbyś tu ich wszystkich porobił, nie? Tak to tylko ja mogę Mortisa porobić.
O bo...
No jest dupa teraz. Mówiłem, żebyś wziął Rosę, bo ty, bo ty musisz wszystko po swojemu robić, nie?
To jest lepszy niż Karol.
O Boże, lak.
To to dziesięć minut. Około. Ej, ja, ej, ja za chwilę zrobię sobie przerwę, bo będę jadł. E, Dolka mówię. Będę jadł kolacyjkę, także wiesz.
Już? sześć siedemnaście jest.
Mm, demokracja babci, wiesz o co chodzi. Ale dzisiaj kurczaczek, miam. Ale sprawdzał dobrego ulta.
Nie lubię smaku.
Bum.
Halleluja.
S.
Ksiądz się buje.
Nice.
Na huśtawce w trzeciej ławce.
O nie. Ginę. No tak, jedno. Ale mnie zasnajpiła.
Jo!
Kurde. No teraz nawet nie ma co tam atakować. Póki sprawnie zdejmie ulta jest przypał.
A masz tego pina?
E, no, e, nie miałem czasu tego zrobić, oso.
Aha.
Graj, graj, graj! Nie. Oh no. Jestem skampiony niczym dziki dzik. Masz masz, masz.
Mamy lepszą pozycję i po co?
Jezu!
No i po, po co, po co, po co ty raszujesz?
Olek, czemu tam nie poszłeś?
Przecież mamy lepszą pozycję, a ty rasuj, raszujesz.
A no sorry, ale no.
Teraz oni mają lepszą pozycję. No, strzel to do przodu i bile.
No to zrobiłem, a nie, nie miałem czasu. Potem od razu zginąłem. Aha, ale z siebie bramkarz.
Ja. No bramkarz tak jak w prawdziwym życiu, taki dobry.
Kurwa. Masz to. O Jezu, ale
Ach. Jezus, musiałeś brać tę Maxa.
A czemu muszę ja akurat grać Rosą?
Kurde, Karol! Dobra, ja nie gram, ja gram solo. Karol, lecisz, nie obchodzi mnie to. W dupie to mam.
Ale to weź wyrzuć jego, a nie ja mam być karany przez tego nieudoła życiowego.
Jak czatu nie widać?
Kurde no.
Nie widać czatu?
To kasztan. Weź to.
Poczekajcie, coś muszę sprawdzić po tym meczu. Mm, I tak tego nie widać, to nieważne. No dobra, zaraz to ogarnę, Kacper. Mm. Już no teraz jestem w rundzie, zaraz, zaraz to robię, nie? Jak czatu nie widać. To będzie chwila pracy, chwila roboty.
Okej.
Wiem, Brawla grę ścina, no bo ja mam bezprzewodowo i kabel do tego tak potrzebny, żeby to dobrze działało. A wiesz, o co mi chodzi.
Ej, w ogóle mam taką dobrą grupę, że szok.
I to się po prostu naprawi za pięć minut. Jezus, Karol!
A, kurczak z brokułami, miam.
Eee. Nie, on ja go wywalam, nie?
Dzięki. Mmm, gorące. Tak. Nie trafił, nie trafił, nie trafił.
Zaraz dednę, nie?
O, dobra, wybite. Będzie na prawo. Ale to wykierowałem. Uuu, okej.
Z tego na zaraz drugą bramkę strzelę.
Ale wykierowałem samą bramkę, gościu. Kurde, tak, nie, było blisko, ale trochę ją rozwalił. Dobra, to wystarczy potrafić. Kari Gamer, nie, nie rób trickshota, będzie dobrze.
Yeah, to ze...
No ja coś uratowałem, coś, coś tam zrobiłem. Chyba mało.
No dobra, mnie w ogóle lag złapał, widzę, tutaj się w ogóle wszystko ścięło. Na streamie to poczekajcie. Bo jak mówicie, że czatu nie ma, to poczekajcie.
Ej, zrób stream Talka.
Yy, Brawl Talk? No to dobra, to idziemy na Brawl Talka, nie?
No.
To teraz robimy tak, ja sobie muszę odpalić inną scenę szybko. Mm. To sobie muszę wyłączyć.
Ja sobie na spokojnie zjem.
Yy, tyk. Yy, tutaj jest głos. Dajemy przechwytywanie ekranu. Ekranu dwa, dobra. Yy, dobra, to, to tutaj wyłączam. Yy, teraz macie teraz to, tego ekran. Ja was na razie opuszczam. I teraz jest tak, ja teraz tutaj sobie muszę...
Chodź, już jest.
I teraz wiem, że jest głos. I teraz ym, potrzebuję dać kamerkę, nie? No, pyk. Okej. Okay. To, to, bo tu to, to jest niewidoczne, nie? Okej.
Teraz się powinniście zaraz wszystko, zaraz wszystko, na razie macie taki trochę miszmasz, ale...
Nie, dobra, Olek, jeszcze sześć minut.
Wiem, wiem. Yy, przechwytywanie czat. Tu. Yy, to czekaj. Skoro kamerka jak jest tu, jest na samym dole, to...
Ej, to nie będą klubowe wojny.
Okej. I teraz powinno być zaraz widać czat. I co zaraz sprawdzę. Mm. Kopiuj. Wklej.
Chłopie, kto cię tego nauczył?
Sam się nauczyłem. Ile jeszcze czasu do Brawl Talka?
Dobry brak. Eee, za pięć minut.
Mm. Wyłączony. Jak jest czat wyłączony? Edytuj. Mm, teraz powinien... Ej, Karol, weź coś spróbuj napisać.
Ale
Weź coś spróbuj napisać na czacie.
No, spoko, mogę napisać.
Spróbuj coś napisać.
Czekaj, bo muszę wyjść. Hmm.
Ym, czekajcie widzowie, to robimy tak teraz, że ja teraz szybko włączam streama, zaraz włączam i lecimy dalej.
Hej.